Raz przyszedł na obiad prezes Zbigniew, czy na kolację, prezes Zbigniew Boniek i tak zostawił telefon na stole. No, to został włączony, a potem...
I kto zrobił tego psikusa?
Yy, nie, nie, włączył mu chyba Tomek Iwan, a zadzwonił Robert Lewandowski.
Wojtek pewnie Szczęsny.
Krychowiak do mnie kiedyś podchodził i tak, tak kończyłem już jeść, on się dosiadał, mówi: słuchaj, zgadnij, ile lat się znam z Lewan- ze Szczęsnym. I panie prezesie, panie prezesie, panie prezesie, panie prezesie. I nagle tutaj w euforii wyciągnij coś z kieszeni. I mówię, i mówi mi prezes, mówi, no to chyba się muszę z nim jakiegoś bruderschafta napić. Jeśli chodzi o posiłki.
Bardzo lubię oglądać konwersacje na Twitterze prezes Boniek kontra Grzesiek Krychowiak i tak się zastanawiam, czy to jest taka żywa sympatia, czy wykreowana też na potrzeby mediów?
Grzesiek Krychowiak. Nie, ży, żywa, wiesz, bo prezes Bońka jakby się zapytał, który piłkarz mu najbardziej przypomina jego, to by tak stawiam, żeby powiedział, że, że Grzesiek Krychowiak. I on, y, on lubi tej, on, on lubi, bo oni mieli, wydaje mi się, pewne wspólne cechy, jeśli chodzi o etos pracy, jeśli o to, jeśli chodzi o to, że, że nie wszyscy tam gdzieś wierzyli w rozwój jednej i drugiej y, kariery. Może grali na innych pozycjach oczywiście, ale, y, ale też musieli się spotykać z podobnymi trudnościami i wydaje mi się, że on trochę widzi siebie w nim. Y, I najbardziej się śmiał, mówi: ty, czy ty widziałeś, jak Krychowiak przeszedł ze mną na ty w ciągu dziesięciu sekund podczas świętowania... Yy, <laughs> tak.
Chciałem o to zapytać. O co tam dokładnie chodziło z tą kieszenią? Chciał premię od razu?
O tak, to, to właśnie to był taki żart, że wyciągnij coś z kieszeni, w sensie pieniądze i daj, yy, i daj premię, ale to było zabawne, bo wcześniej panie prezesie, panie prezesie, panie prezesie, panie prezesie i nagle tutaj w euforii wyciągnij coś z kieszeni i mówię, i mówi mi prezes, mówi, no to chyba się muszę z nim jakiegoś bruderschafta napić.
Jakie są zabobony piłkarzy? Są jakieś śmieszne historie albo śmieszne zwyczaje, które, rytuały, które wykonują piłkarze przed meczem?
Wiesz co, w ogóle to tak środowisko piłkarskie jest takie bardzo, bardzo zabobonne. Ja sobie nie zdawałem sprawy, ale na przykład, nie wiem, Sebastian Mila chyba ma tak, że musi najpierw lewego buta zawiązać, a później prawego. Że, że nie idzie na odwrót, po prostu nie ma możliwości. Kamil Glik bardzo naciska na, niezależnie kto jest kapitanem, w każdym razie na kapitana, jak wybiera strony, żeby wybrał, jeśli będzie mógł wybrać stronę, na której zaczynamy, żeby wybrał tę samą, jak w ostatnim wygranym meczu. Żeby tak, widzisz, powinienem teraz zapłacić karę, bo dzwoni telefon. Ale mam nadzieję, że to są <laughs> mam, mam nadzieję, że to są inne realia.
Obiad pewnie żona.
E, o czym to ja mówiłem? Aha, o zabobonach. E, są, nie wiem, Maciej Rybus musi wziąć prysznic przed meczem. Jeszcze w hotelu, przed wyjazdem, bo mówi, że no ja mówię, ale po co ty bierzesz prysznic, jak przecież no za chwilę wyjdziesz na boisko, spocisz się i tak będziesz musiał wziąć. A nie, to jest mój taki rytuał, muszę wziąć.
Lewandowski na przykład nie wychodzi na murawę przed meczem. To jest ciekawe, nigdy, zauważ, nigdy nie wychodzi na murawę.
To prawda, najczęściej Grzesiek Krychowiak z, z Wojtkiem Szczęsnym.
Zawsze idzie tak, idzie... Tak, tam większość piłkarzy wychodzi, ale Lewandowski od razu idzie do szatni. I nie wychodzi, nie, że, nie wiem, czy to jest rytuał, czy to jest takie, ale to są właśnie takie małe, wiesz, przyzwyczajenia. Są kibice, bo ty też jakby patrzysz, bo jesteś na tych zgrupowaniach zawsze i, się zasta- i, i, i pewne twarze już rozpoznajesz. I są kibice, którzy są zawsze na każdym zgrupowaniu, przed każdym meczem i zbierają autografy, bo są takimi, wiesz, łowcami autografów już wyrafinowanymi. I wziąłem tak, takiego chłopaka, tam się mi przedstawił, że ma na imię Adam i generalnie zawsze się z nim witam i, i zawsze z nim coś tam pogadam. On się pyta, czy jest ten, bo jeszcze mu brakuje takiego autografu, czy coś i tak dalej, i tak dalej, ale nigdy nie mówi, weź mi załatw to i tamto. Myślałem, kurczę, on jest zawsze. On czy jest, czy pada, czy jest śnieg, czy mróz, czy słońce, on jest zawsze. I raz skombinowałem po prostu koszulkę reprezentacji Polski, zebrałem wszystkie autografy wszystkich chłopaków i zaniosłem mu. No, ciężko mi wyobrazić sobie osobę, która bardziej sobie na to zasłużyła niż ty. I dałem mu tę koszulkę, gdzieś tam go, śledzimy się na Twitterze, on mi, on mnie nieraz pyta, czy kadra, o której kadra przyjeżdża i tak dalej, i tak dalej. I takich kibiców jak widzę, to, to ich wtedy mega doceniam.
Już teraz żona jest wyrozumiała?
Żona jest bardzo wyrozumiała, od początku, zresztą od początku musiała być wyrozumiała, bo, bo jak tylko się wprowadziła do mnie, no jeszcze wcześniej.
Ale to tak się pięknie mówi, że musi być wyrozumiała, ale to tak do końca nie jest z dziewczynami.
Wiesz co, ja akurat, yy, my się poznaliśmy, kiedy powiedzmy charakter mojej pracy był, był bardzo podobny. Ja jej, ja jej powiedziałem tak, jeśli chcesz tutaj mieszkać, to na tym telewizorze, który, który jest tutaj, w dziewięćdziesięciu ośmiu procentach przypadków będzie zielone pole sto pięć na sześćdziesiąt osiem. No jak chcesz sobie, a ona się kompletnie piłką nie interesuje. Kompletnie, kompletnie. Ona, ona, znaczy ona teraz w, w, ko-, kojarzy jakieś nazwiska przez to, że ten, że, że ja tutaj pracuję, ale kompletnie.
Ale chce się interesować przez to, przez twój zawód, jaki wykonujesz?
Nie, nie, ba-, nie, ją, znaczy bardziej, że o, filmik łączy nas piłka i że jest Łukasz, no tak, ale piłką nie. Znaczy ona, by, ona trochę jest talizmanem, bo ona była na meczu Polska-Niemcy, e, tutaj w zwycięskim.
Zwycięskim.
E, później była na meczu e, i później dopiero była na meczu Polska-Irlandia, tym w Warszawie. Więc jakby wyczucie ma.
Wyczucie ma. Ty czujesz, że odniosłeś sukces albo że odnosisz sukces wraz z postępem kadry?
Nie, wiesz co, nie, zupełnie nie. To znaczy ja mam taką mega świadomość, że nasza robota jest uzależniona od wyniku. I, i tego się nie da, choćbym nie wiem co robił, choćbym nie wiem jak się starał, choćbym nie wiem jak z tym walczył, nie wygram z tym.
Łukasz, tak z pasji możemy naprawdę długo rozmawiać o piłce nożnej, o kadrze, o Robercie Lewandowskim, Grzegorzu Krychowiaku czy Wojciechu Szczęsnym, bądź też Łukaszu Fabiańskim. Natomiast już tak na zakończenie, jakie macie plany?
Mhm.
To znaczy, jakie plany ma portal Łączy Nas Piłka względem Euro i też przyszłego nadchodzącego roku?
Mamy, mamy sporo planów. Yy, wiadomo, że Euro będzie dla nas takim oczkiem w głowie. Yy, natomiast wcześniej jeszcze chcemy pojeździć do, yy, do kilku reprezentantów Polski, tak jak to miało miejsce w poprzednim roku, a kilku jeszcze, kilka takich postaci zostało, choćby, choćby można mocno, mocno włoską część tam wyeksploatować z Piotrkiem Zielińskim, myślę, na czele. Chcemy podczas Euro zrealizować, i teraz się już nie będę bał tego słowa, film dokumentalny, bo niektórzy nazywają dokumentem to, co zrobiliśmy w eliminacjach, ja to nazywam reportażem, bo to było bardziej podsumowanie i dużo takiej bieżącej pracy musieliśmy wykonywać, zresztą teraz też będziemy musieli, ale chcemy zrealizować dokument, czy film dokumentalny.
A którym, w którym kierunku pójdziecie, jeśli chodzi o ten dokument?
Wiesz co? Tu jeszcze nie chciałbym zdradzać. Mamy taką jedną koncepcję, ale jak się wysypie, to potem wiesz, ktoś mnie będzie rozliczał z tego. W każdym razie będzie, ale jeszcze ci powiem a propos tego dokumentu jedną rzecz, że wiadomo, że będę ja z Kubą Rejmoniakiem w środku reprezentacji, ale w Tour de France będzie robiła druga ekipa z Kubą Polkowskim i Adrianem Dudą i oni będą szukać takich historii gdzieś związanych z Polską czy z polską reprezentacją na, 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 na terenie całej Francji.
A studio podczas Euro?
I jakby chcemy, żeby to jakoś właśnie wspólnie połączyć i z tego stworzyć jeden film dokumentalny, a oprócz tego oczywiście bieżące materiały i z reprezentacji, i z tego, i z tych, z tych Tour de, z tego Tour de France. No a dodatkowo chcemy, chcemy prowadzić takie studio w zasadzie codzienne z Francji, tam z La Baule, żeby, żeby przybliżyć kibicom cały czas reprezentację. I tam ma się tym projektem zająć Filip Adamus, więc no mamy. Myślę, wydaje, że tak codziennie będzie, będzie ciekawie na kanale, bo trzy materiały pewnie, pewnie będą codziennie wjeżdżać, więc wydaje mi się, że portal Łączy Nas Piłka to będzie taki naj, takie najlepsze medium, jeśli chodzi o obserwowanie tego, co się w reprezentacji dzieje, więc zresztą chyba tak było do tej pory.
Jeszcze chciałbym, żebyśmy zagrali w tak zwaną gierkę. Dwie minuty na intensywności, tlenówka i tam sprawdzimy twoją formę sportową.
Start! Kurde, muszę wszystko czasem zarządzać, piłką. Się czuję jak gospodarz, a nie jak go gość.
Zamieszanie w środku.
Ajaj, aj, aj. Chyba mój mnie zablokował. Taka, raczej, ojaj, aj, raczej catenaccio na razie. Jest, jest! Eins zu eins. Jest! Oj, oj, oj! Panzer Fußball.
cztery do jednego.
cztery do jednego.
Łukasz, dziękuję za spotkanie.
Dziękuję bardzo serdecznie. Wiedziałem, mecz był, ten mecz był ustawiony, ten mecz był ustawiony.
Ostatni nie jesteś, no chyba tam...